I worship like a dog at the shrine of your light. I'll tell you my sin.
Dobry, witam was bardzo serdecznie w nowej serii, a mianowicie Public Transport Simulator. Mam już trochę odblokowanych rzeczy, ale moi drodzy, ich zostało dużo, ale to dużo więcej. Tak więc co? Jedziemy naszym busikiem. Przynajmniej, no, jedziemy. Gra jest bardzo łatwa, mianowicie jedziemy autobusem i nie możemy się rozbić. Tak więc, no, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, 5 łapek w górę i robimy z tego serię. No. Tak więc wyżebrałem już o łapki. <laughs> Mam nadzieję, że subik zostawiony oczywiście z dzwoneczkiem, że ty, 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 ty i ty, nie mogę wskazać palcem, ale zostawiliście tego suba, tak więc no. Co to ma być? No. Ej, bo mi autobus cofa, no o co chodziło? Dobra, jedziemy. Bip, bip. Otwieramy drzwi. Eluwina, Eluwina, a. Wiecie, czemu tak robię? Żeby nie było nudno. Eluwina. Dobra, koniec wykupów. Eluwina to jest przywitanie, Young. Ogólnie nie powiem wam ciekawostkę. Zastanawiam się nad zrobieniem piosenki. Napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście piosenkę. Może zrobię, bo umiem. No, jeżeli mi ktoś nie wierzy, to w sensie ja nie umiem, ale mój tata umie. Więc tak to zrobię może jakiegoś bita, w sensie hiciora. Ale jak teraz w domu siedzieć, to nie wiem, czy to będzie hicior. Dobra, jedziemy. Bip, bip. Dziękuję. Do widzenia. A, czerwone światło. Dobra, jedziemy. Bip, bip. Jak widzicie, może zrobię screena zaraz i będziecie mogli, jakby co to mnie, będziecie mogli tutaj w ten... Na przyszłość się polecam jako kierowca autobusu. Spokojnie.
Idziemy! 80 na godzinę. No nie, nie możemy 80. Jej! <laughs> Ukończyłem bez zatrzymania się. Po prostu dzieło sztuki. Sztuki! Reklama. Do widzenia. Wyłączam Wi-Fi. Wyłączam Wi-Fi. No co to ma być? Nie. <laughs> Wyłączam. Gramy. Uuu. Ej. <laughs> Trzeba się przewietrzyć, prawda? No nie te. Te chcę mieć otwarte. Idziemy. Déjà vu. Jedziemy. Brrr, bum, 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 bum. Dzień dobry. Siemaneczko. Wsiadajcie. I te drzwi są zamknięte. Do widzenia! Jedziemy! You can start driving! Dobra, czerwone. O, zrobiło się zielone. O Jezu. Moja kierownica się zbagowała. O nie, nie wyhamowałem. Dobra, wsiadajcie. No nie, muszę cofnąć, no. Naprawdę trzeba cofać? Dla klientów? No. Wsiadajcie. Przejmujemy YouTube, robimy co chcemy, a wy macie dupy. Żyjemy dla jajec i ciągłej Boruty. Wibrosek i pobłaszcza do tej noty. Turu, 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 tu. Jedziemy! Bum, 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 bum. Aha! Jezu! Jezu! Ona jest łysa, fuj! Ona jest łysa, fuj. Dobra, jedziemy. Wycieraczki trzeba włączyć. Oczywiście. Brem, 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 brem. YouTube robimy. Au, au, au. Siemaneczko, krzychuleczce. Jest. Czemu się nie zatrzymuje na przystanku? Dobra, idziemy. Bip, bip.
Okej. Pewnie już się coś stało. Przepraszam, ale tak się dzieje. Nie no, to był żarcik. Z klaksonem. Uhu! Deja vu, how stay away, away, ba da ba da ba, da ba da ba ba, ba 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 ba. Zmęczyłem się. Dobra, jedziemy. Pip, pip, pip. O nie, szyba jest piana i nic nie widzę. O patrzcie, ktoś mi tutaj narzucił. Chyba takie, jakiś soczek, nie wiem co to. Dobra, jedziemy. Da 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 da. Dobra, jedźmy sobie taką kamerką. Taką, o. W końcu jest fajna. Robimy co chcemy, a wy macie turutu. Żyjemy dla jajec i ciągłej Boruty. Ekipa buja się do tej nuty. Jej! <laughs> Ha! Jej! Przejmujemy YouTube! Robimy co chcemy! Tu, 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 tu. Żyjemy dla jajec i ciągłej Boruty. Ła! Ła! Jakbym przejechał, to by było najlepiej. Jadę normalnie, patrzcie to. Jedziemy tędy. Nie obchodzi mnie to, że nie. O nie, lusterko. Jedziemy tu. Dawaj. No ej! To nie fair, że to jest niewidzialna ściana. A czemu ona nie ma cienia, skoro to jest niewidzialna ściana? Dobra. Jedź dalej. Deja vu, hadi stay away, away. Co tak wolno, co? Co tak wolniutko? Co? Nawet autobus cię wyprzedza, patrz to. Normalnie. Cyk, cyk.
Tyk. Jedziemy, to znowu, stay away, away. Widzę, że trzeba jechać prosto. No. Jedziemy, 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 jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Kiedy następny przystanek? Uhu. O. O. Pomocy! Zbagowałem grę! Pomocy! Pomocy! Ej, no nie wiem, czy wiecie, nie wiem, czy wleciał jeszcze na kanał, ale grałem Bus Simulator Ultimate i tam się zbagowałem tak, że wyleciałem przez autostradę. Nowe powiedzonko. W każdej grze, co zrobię, będą bugi. No, wiecie co? Myślę, że takim akcentem zakończymy ten odcinek, więc jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapę w górę, suba, komentarz, bo czytam komentarze, serduszkuję oczywiście, przynajmniej jak mam dostęp do konta, bo nie pamiętam hasła. Tak więc trzymajcie się, do kolejnych filmów. Pa, pa! Puu!
I worship like a dog at the shrine of your light. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me that.